Hej, witam Was wszystkich na moim kanale dzisiaj. Słuchajcie, dzisiaj chcę nakręcić taki krótki film dla Was, tak jak obiecałem, o montażu tulei do tego wahacza, którego ostatnio tam ogarniałem. Ja tą tuleję wyciągnąłem w związku z tym, że ona była zwichrowana, ja tam <laughs> przesadziłem za mocno na tej prasie, na tej prasce, którą tutaj mam. Po prostu sytuacja taka była, że ja tą tuleję mocno prasowałem, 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 a nie podstawiłem żadnego adaptera, który powodował, że ta tuleja by sobie tam wpadła, więc ta tuleja się cały czas zapierała na podstawie prasy i ona tak się wygięła, że zrobił się praktycznie baranek z niej. Nie wiem, czy ja tam gdzieś ją mam, to wam pokażę. O, zobaczcie, ta stara tuleja, ona jest po prostu tak wygięta. Nie wiem, czy to dobrze widać. O, zobaczcie, jak jest przekoszona. Także, no, prasa ma moc. Tutaj, jak ja dopychałem tą tuleję, to zrobiło mi się ponad 10 ton. No i było to w stanie po prostu zrobić z tego, tutaj z tej grubej stali, zobaczcie sobie bananka, więc no, moc to była okrutna. Całe szczęście, że mi tutaj się nic nie stało, że to nie wystrzeliło. Także no, trzeba o wszystkim myśleć i uważać. Także nawet widać, jak ona tutaj jest krzywo przekoszona, ta tuleja. Nie wiem, czy to widać. Także słuchajcie, ja za chwilę ten stary wahacz sobie zdemontuję z imadła. Imadło mam w tej chwili tutaj. O, widzicie? Tutaj nie mamy tulei z tej strony. Tutaj mamy tuleję w ładnym stanie. I w to miejsce, no ono jest ładnie w tej chwili nasmarowane. W to miejsce sobie wprasujemy tuleję dobrą i zrobimy to na tej prasie hydraulicznej. W tej chwili praskę mamy chyba trochę za wysoko, mi się wydaje. Na pewno będzie za wysoko, także musimy ją po prostu sobie w tej chwili odpowiednio ustawić. Czyli po prostu sobie tutaj o, w ten sposób podnieść ten stół roboczy.
zmienić ustawienie. No, powoli, spokojnie sobie to ustawić. O, w ten sposób. No tutaj podtrzymujemy, żeby nam się nic tutaj nie ześlizgnęło. Nie wiem, czy to dobrze widać. Trochę odstawię dalej może ten statyw, żeby było dobrze widoczne. O, przekręcamy sobie tutaj, ustawiamy dalej naszą prasę. Naszą prasę ustawiamy sobie, tak widzicie. A w ogóle chciałem podziękować firmie Redac za zrobienie suba i za lajkowanie moich programów. Bardzo to miłe. To takie fajne, że ktoś tam docenił to, co ja zrobiłem tutaj na YouTubie. <clears throat> Także pozdrawiam firmę Redac i mam nadzieję, że to się tam z tego coś fajnego urodzi i będziemy razem może reklamować, może coś tam w przyszłości razem się uda zrobić. Także to, co musimy zrobić teraz, to ja, słuchajcie, położę sobie te bloki do prasowania. To są takie duże bloki, może bliżej troszeczkę podjadę. Zobaczcie, to są takie duże bloki, na których się ustawia elementy prasy, które będziemy prasować. O, w ten sposób. Ciekawy jestem, muszę wam powiedzieć, czy mi w ogóle ten wahacz on wejdzie, bo tak, żeby było widać mnie, bo spójrzcie, ten wahacz, on ma tuleje naprzeciw siebie usytuowane, czyli no, może być mały problem, żeby na naszej prasie to sobie ustawić. Także ja spróbuję to ustawić i widzimy się zaraz po chwili. Dobrze? Ok, także za chwilę wracam. Słuchajcie, jesteśmy z powrotem. Zobaczcie, mam ładną całą tuleję. To jest tuleja z aluminium, z tego co widzę. Ona jest ładna, cała, niepopękana, nie jest przekoszona, więc bardzo ładnie tu nam powinno to wszystko wejść. Także słuchajcie, co do wahacza już jest przygotowany na prasie, zaraz Wam to pokażę.
Słuchajcie, ja tą tuleję sobie też przesmaruję smarem. No, tak sobie ładnie ją przesmarujemy, żeby to nam było ładnie tłuste to wszystko. Przesmarujemy ją elegancko. <clears throat> Tak przy okazji, słuchajcie, odniosę się tam do tego pana, który tam mnie skrytykował za tam demontaż łącznika stabilizatora. Oczywiście no za tarczę się nie podnosi kolumny MacPhersona, podnosi się tam <clears throat> przepraszam, pod wahaczem najlepiej tą kolumnę, czyli podłożyć sobie po prostu pod główkę stworza lub pod sam wahacz, to tak jest zdecydowanie bezpieczniej. To ma rację, no ale ja tam po prostu było ciemno, już nie chciałem tego robić na szybko po prostu to podniosłem sobie pod tarczę. No oczywiście to pewnie jest błędne. <clears throat> Mówię, to wszystko kwestia tego, że ja po prostu robiłem to wieczorem już po pracy i chciałem to zrobić szybko. No, oczywiście w pełni się oddaję szacunek, że to tak, no to nie do końca jest profes troszeczkę, no. Ja chciałem to zrobić, pokazać szybko, jak to można ogarnąć pod sobie, pod garażem. Jeszcze jak się zrobi ciemno. Także no wiadomo, że to ja nie prowadzę warsztatu, gdzie mam więcej czasu, mogę to wszystko sobie zabezpieczyć i tak dalej. Nie mam wakacji i robię to w wolnych chwilach. Dlatego to tak wyszło. Także pewnie, no, ten człowiek tam, który mnie skrytykował, miał w 100% rację. Także oddaję szacunek. No wiadomo, to nie jest telewizja, ja vloguję, po prostu robię to wszystko na żywo, tym co mogę i tak jak mogę i dlatego to czasami tak wychodzi. Także sorry, jak tam robię jakiś błąd, oczywiście mnie poprawiajcie i tyle. To nie jest tak, że ja za wszelką cenę chcę zaistnieć. Ja po prostu chcę się podzielić, jak to robię, w jaki sposób, no i tyle. Dobrze, ja sobie wytrę łapy, bo mam w tej chwili od smaru.
Dobrze, no, słuchajcie, jesteśmy z powrotem. Ja sobie tutaj położę na naszą, może jeszcze bliżej przystawię ten telefon, żeby to było dobrze widać. Odblokujemy sobie naszą pracę. O, jest blokowana. No, słuchajcie, powoli będę wprasowywał tą tuleję. O, tak jak teraz powinno być ok. No, trochę ją wyprostuję, żeby ona się nam nie przekosiła. O, w miarę prosto mamy, możemy ją teraz, słuchajcie, próbować ją, o, trochę przesunę może jeszcze, o, żeby było prosto. To zawsze tutaj musicie to dobrze ustawić, jak prasujecie sobie tuleję, żeby ona wam się nie przekosiła. Na to trzeba bardzo, bardzo uważać. O, widzicie? W tej chwili nam idzie ładnie ta tulejka jak w masło. Nie wiem, czy to na ile to... Aha, widać, fajnie widać. Widać dosyć fajnie. Jeszcze może zrobię, zbliżenie, żeby to było jeszcze lepiej widać. O tak. O, żebyście to widzieli bardzo dobrze. Trochę nie bardzo mam jak podjechać z tą kamerą. O, może jeszcze troszeczkę podjedziemy. Zobaczcie, ja będę ją ciągnął do momentu, jak poczuję opór, bo jak poczuję opór, to znaczy, że tuleja nam już w miarę osiadła. O. O, i w tej chwili, słuchajcie, to co zrobię, to ja podłożę tutaj sobie jakiś adapter, żeby nasza tuleja mogła nam po prostu ładnie sobie do końca wejść. W tej chwili ja już poczułem leciutki opór.
Zobaczcie, praktycznie na wskaźniku tutaj mamy no bardzo niewielką moc nacisku. W tej chwili to mamy oj, nawet nie jedną tonę, także tam ładnie, mięciutko nam to wszystko pięknie weszło. Także w tej chwili odjedziemy sobie z prasą do góry. Z prasą odjedziemy. I słuchajcie, ja spróbuję teraz. To może być problematyczne, powiem szczerze, bo tutaj nic takiego nie wciśniemy. Dobrze, słuchajcie, ja na chwilę się rozłączę i poszukam czegoś, co by można było tutaj wcisnąć. I za chwilę jestem z powrotem. Słuchajcie, jestem z powrotem. Słuchajcie, okazało się, że tutaj mamy niestety na wahaczu w tym miejscu za mało miejsca, żeby tam sobie podeprzeć jakiś adapter o większej średnicy niż mamy tą obudowę. No więc nasz wahacz <laughs> wylądował oczywiście w imadle. No i w tym momencie wkracza nam do gry ściągacz, czyli po prostu musimy sobie doprasować tą tuleję za pomocą ściągacza. Gdybym tam bardzo mocno kombinował, to tam pewnie jakąś może, powiem wam, wąską rurę mógłbym tam włożyć. No ja takowej w tej chwili nie mam. Takiego adaptera, coś takiego, tylko po prostu bardzo wąskiego. To pewnie gdzieś tam z rury sobie przy okazji dotnę, żeby tak w ten sposób nie kombinować jak teraz. Czyli po prostu co zrobimy? Słuchajcie, wykorzystamy znowu nasz adapter do wprasowania. Czyli sobie tak, tutaj postawimy sobie o coś takiego. Tutaj sobie postawimy coś takiego, a z drugiej strony, słuchajcie, możemy wykorzystać jakąś kombinację alpejską na przykład, czyli poszukamy sobie czegoś, co nam tutaj przyblokuje. Możemy zrobić o w ten sposób, zobaczcie, możemy przełożyć sobie coś takiego, a tutaj sobie przyblokujemy jakimś kółkiem na przykład. Ja to sobie zaraz wyciągnę z innego pudełka. No, przyblokujemy sobie takim kółkiem do ściągania łożysk. Przełożymy sobie to wszystko zaraz. No, w ten sposób. W ten sposób. Ok. Mamy jedną stronę. Założymy sobie nasz adapterek. No i teraz coś trzeba pomyśleć, żeby tutaj sobie zblokować z tej strony. No i zawsze to jest taki problem, powiem Wam, że nie wiadomo, jak jest takie ustawienie wahacza, to nie bardzo wiadomo, czym tutaj podejść sobie. Także no, to są takie typowe sprawy. Nasza tuleja, ona tak patrzę, że no w sumie to można by dociągnąć, próbować ją na prasie, ale to może być problematyczne dosyć. No przydałby się taki jakiś wąski adapter, powiem Wam szczerze. Z wypustem. No oczywiście są znowu kombinacje alpejskie, żeby to zrobić. No bo tutaj teraz będzie problem, żeby nam wkręcić coś dużego. Dobrze, ja zaraz to wykombinuję i jestem z powrotem. Ok, słuchajcie, jednak ten pomysł ze ściągaczem był no nie za bardzo chyba trafiony, także z powrotem tulejka wylądowała.
W naszym wahaczu, no ale niewiele poprasowałem, widać, że już osiadła, więc musimy ją opuścić znowu. Odłożymy sobie nasz pałączek. No i pamiętajcie, że takich robotach przy prasie, no to no, zdecydowanie nie tak jak ja tutaj okulary ochronne, bo jeżeli tutaj coś by nam odprysło, no to słabo by to było, czyli słuchajcie, no okulary ochronne jak najbardziej trzeba zakładać. No ja tutaj nie spodziewałem się niczegoś tam, no ale tak nie róbcie. Ja tylko chcę wam pokazać, jak to mniej więcej prasować. Zobaczcie, tulejka już tam nam prawie siedzi do końca. Tyle nam tutaj zostało. No i ona praktycznie już się zrównała z tą powierzchnią obudowy tutaj, dlatego miałem opór. O, tak to wygląda. Także ja ją sobie z powrotem zamontuję do imadła. Widzicie, ile ma dorwania się z jedną tuleją? Do imadła i będziemy dalej ją sobie prasować. Ok, kochani, zobaczcie, taki wynalazek. Tu założyłem sobie kółko od adapterów do ściągacza do tych. Tutaj sobie założyłem taką dużą, dużą nasadkę od samochodów ciężarowych. Zblokowałem to takim kółeczkiem od zestawu do ściągania łożysk. No i zobaczymy, czy to nam wprasuje tą naszą tulejkę. Kręcimy sobie teraz. Patrzę, czy ta tulejka nie jest przekoszona, ale nie jest. Jest ok. O, i poszło nam bardzo ładnie, widzę. Także popukamy, żeby to nam powchodziło. No i wchodzi nam tuleja bardzo ładnie, z tego co widzę. Troszeczkę jeszcze odstaje. O, i chyba nam ładnie doszła już w tej chwili.
O. No, także widzicie, no nie zawsze prasą można to zrobić. No, jeżeli są tak dziwnie umieszczone tuleje, tak jak w Opelku, naprzeciw siebie, jest tutaj mało miejsca, nie ma tych prostych powierzchni, to specjalnie tak wyprofilowano, żeby po prostu ten wahacz był odpowiednio wytrzymały, dlatego mają takie tam zawijaski i tak dalej. To są wszystko sprawy po to zrobione, żeby przejmował na siebie duże obciążenia podczas jazdy. Także tutaj nic nie ma co piłować, ani sobie podpiłowywać, tylko ma tak zostać jak jest. Czyli te wszystkie ranty, wyżłobienia, profile, one mają być takie, jakie są. Tutaj nic nie można podpiłowywać. Tego się nie robi. Także widzicie, na prasie owszem sobie, ja to sobie wepchnąłem do pewnego momentu, no już takie doprasowanie do końca, no to sobie zrobiłem po prostu ściągaczem, no i tyle. Także możemy sobie po prostu teraz zdjąć nasz ściągacz. O, także możemy to sobie w tej chwili uwolnić. <clears throat> Mamy uwolnione. Także widzicie, takie nasadki do ciężarówek o średnicy to jest 46 mm jak najbardziej też się przydają w warsztacie, także warto mieć takie rzeczy. No. Nigdy nie wiadomo, kiedy się to wykorzysta i gdzie się wykorzysta. Także no, tutaj podniesiemy. Także tulejkę mamy, słuchajcie, wprasowaną. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, jak to wyszło. Także zobaczcie. O. Ładnie, ładnie, równo. Tutaj też nam ładnie tuleja pięknie wychodzi, zobaczcie. Wszystko ładnie, pięknie jest zamontowane. Druga tuleja też jest no, taka dosyć No w stanie, powiem szczerze, powiedziałbym niezłym, no poprawnym. O, także ja zaraz zobaczę, czy ona jest też dobra. No tego, słuchajcie, zawsze taki duży śrubokręt zblokować sobie wahacz, żeby on nie latał. No, powiem wam, na 10 tysięcy powinno wystarczyć, wydaje mi się. Albo i nie. No trudno, trzeba będzie po prostu cenę opuścić, jak ja będę wystawiał te wahacze i tyle. Także tak wygląda, słuchajcie, wprasowanie tulei. No i zrobiło nam się praktycznie 26 minut z tego filmu. Miało być króciutko, a jest prawie pół godziny. Także to tyle z wymiany, słuchajcie, i prasowania tulei z pomocą prasy i ściągacza. Hejterów przy okazji pozdrawiam, jak ktoś tam będzie chciał mnie skrytykować, to też jest dla mnie ważne. Mimo wszystko dawajcie lajki, róbcie suba mojego kanału i trzymajcie się na razie. Do następnego razu, hej.